I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse.
Okej, mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie ok. Tak więc hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sznoruwa, a to jest Red Crucible 2, konkretnie testy nowego update'u, który ma wejść dopiero do gry. Serdecznie dziękuję z tego miejsca oczywiście. Chciałbym tutaj podziękować użytkownikowi Maciej PMI, o ile dobrze kojarzę nick. Jeśli go przekręciłem lub coś źle powiedziałem, no to podam na wszelki wypadek nazwę w opisie jeszcze. Mianowicie podesłał mi on właśnie link tutaj do update'u, inaczej, do testów update'u, ponieważ to jest zupełnie inna stronka, nie Rocketed Games czy coś tam Red Crucible 2, tylko jest to coś tam, coś tam o zakończeniu test. Oczywiście link wy będziecie mogli znaleźć już w opisie. I zapraszam was gorąco właśnie do testowania tutaj sobie tego nowego update'u, który dopiero wejdzie do gry, ponieważ mało osób gra i da się całkiem przyjemnie tutaj właśnie prowadzić rozgrywkę. Tak, będzie to taki krótki przegląd, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, najwyżej się powtórzę, właśnie tego nadchodzącego update'u. Nie wiadomo, kiedy on dokładnie wejdzie, przynajmniej mi nie wiadomo. Możliwe, że właśnie tam Maciej PMI będzie kojarzył, ponieważ okazuje się, że jest on w sumie <laughs> chyba jeszcze bardziej zagorzalszym fanem Red Crucible 2 ode mnie. I tak, pierwszą rzeczą, o której opowiem, to są pojazdy. Dodano chyba łącznie 3 albo 4 typy nowych pojazdów. Mianowicie jest to helikopter transportowy. Oczywiście pojazdy zostały dodane po obu stronach, czyli po amerykańskiej i rosyjskiej. Helikopter transportowy. Nie da się z niego prowadzić niestety ostrzału, aczkolwiek może przewieźć większą liczbę żołnierzy, ale no w sumie nie jest to przydatne. O, teraz będzie chciał wyjść. Nie, ja chcę wyjść. No i co teraz? No i uciekł. Nieważne, w każdym razie zostały zmienione czołgi. Przynajmniej mi się wydaje, że zostały zmienione albo po prostu inaczej. Albo zostały zastąpione, albo po prostu tutaj na tej mapce są inne. Tak, dodano nową mapkę, na której właśnie gramy. Nazywa się ona, pozwólcie, że sprawdzę, 70, 73 Easting. To znaczy nie chce mi się teraz tutaj przypominać i kombinować z liczbą po amerykańsku. To będzie 17, 17-3 chyba, czy coś koło tego. Nieważne. <laughs> Ponieważ nie chce mi się myśleć teraz w szkole. W każdym razie dodano właśnie ten czołg i zaraz możliwe, że pokażę wam coś jeszcze z nim związanego. Jak zapewne tutaj widzieliście, został dodany samolot, który właśnie się chyba rozbił, tak czy nie? Nie, to był rosyjski. Okej. To jest właśnie samolot i coś wam powiem. Strasznie kiczowato się steruje tymi samolotami, ponieważ nie da się nimi sterować na przykład na strzałkach, lecz trzeba nimi sterować na myszce, co jest według mnie głupotą, ponieważ strasznie ciężko się steruje przez to. Albo ja po prostu nie ogarniam jeszcze sterowania. Bardzo prawdopodobne, ponieważ prowadziłem obecnie tylko bitwę przed nagrywaniem, później jeszcze podczas nagrywania, które niestety nie wyszło, ponieważ nie miało dobrego balansu dźwięk mój, czyli głos, po prostu komentarz, a dźwięk z gry. No i teraz jeszcze raz gram na oczywiście tej samej mapce, ponieważ została nowa dodana, więc no cóż, chcę ją wam przedstawić. Samolotami, no cóż, da się... Dobra, przestaję się powtarzać, no cóż. Da się samolotem lecieć, aczkolwiek ciężko naprawdę sterować nim, ponieważ no jest u niego kiepsko ze zwrotnością, przynajmniej ja nie potrafię jeszcze ogarnąć tej zwrotności. No ale możliwe, że to po prostu kwestia jeszcze przyzwyczajenia i odkrycia, jak to się steruje wszystko. I dalej. Czekajcie, pozwólcie, że wyhamuję! No i tyle. Nieważne. W każdym razie, teraz coś z bronią związanego. Przeładowywania, jak zapewne możecie teraz zauważyć, zostały zmienione. Ich animacja została zmieniona. Czy to jest jakiś zupełnie inny pas lotniska, czy mi się zdaje? Chyba tak. W każdym razie, gdzie jest kolejna, gdzie jest normalna baza? Ja się pytam. Trzeba będzie tam zaraz dotrzeć. Zostały również zmienione animacje biegania. W ten sposób nasza postać teraz biega. No i czy animacja jest lepsza, to już zależy kwestia gustu. Tudzież, nie wiem, czegoś innego. Zostały przemienione również animacje strzelania z pistoletu. Teraz wygląda to tak. Jak zapewne widzicie, ten śmieszny taki urywnik, nieważne. To takie śmieszne coś u góry podskakuje do tyłu i podczas przeładowania, no ogólnie lepiej to wszystko wygląda. Zostały dodane działka stacjonarne, na przykład tak jak to. Jest to taki minigun przeciwlotniczy. U rosyjskiej strony chyba nie zostało to zmienione, albo po prostu zostało jakoś tam przekombinowane lekko, ponieważ już takie były, ale tylko w jednym rodzaju. No i tak on właśnie strzela. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie, ale maksymalnie praktycznie ściszyłem dźwięki gry, ponieważ no, coś jest tutaj dziwnego i strasznie, strasznie głośne są właśnie dźwięki.
Okej, wsiądźmy do samolotu i polećmy sobie kawałek. Dam radę poderwać od razu tak o. No dobra, nieważne, musiałem dotrzeć do końca pasa startowego. Okej. Nawrócimy tutaj sobie szybko nad górą. Co tutaj jeszcze? Co do helikopterów transportowych. Nie mam pewności co do tego, czy nie można z nich prowadzić ostrzału, bo możliwe, że da się prowadzić ostrzał z pozycji nie pilota, lecz pasażera, ale nie miałem jeszcze tego okazji sprawdzić, ponieważ jak mówiłem, mało osób gra i mało osób lata helikopterami transportowymi i tym samym no nie mam jak sprawdzić, ale jeszcze się postaram. Tak, aha, jeszcze coś. Dobra, nieważne, rozbijmy się. A co tam? No nic, nieważne. Chcę tutaj wam głównie pokazać po prostu, co się... No nie, znowu mnie tutaj wyrespiło, szlag by to trafił. No nic, musimy pochwycić znowu samolot i znowu przelecieć kawałek, ewentualnie <laughs> rozbijając się po raz kolejny. Chciałbym wam tutaj przedstawić, co się właśnie stało. The fuck? Nie straciłem ani trochę życia i nagle umieram. To uczucie, kiedy nic nie tracisz życia i nagle umierasz. No nic, pobiegniemy sobie tam najwyżej z buta. Kolejną rzeczą, którą tutaj dodano są pojazdy, samochody osobowe konkretnie. Są one wyposażone w działko dla pasażera i są to Hummer po stronie amerykańskiej oraz taki Jeep łamany przez Łada, ponieważ nie jestem pewien co do właśnie marki tego samochodu, po stronie rosyjskiej. Jak widać właśnie update stawia głównie na współpracę między graczami, ponieważ no, sama terenówka taka osobowa nie jest do niczego nam zdatna, kiedy nie mamy pasażera, który będzie prowadzić ostrzał z działka. To samo wprowadzono w czołgu. Do czołgu można wsiąść w dwie osoby i w dwie osoby można prowadzić ostrzał. Pasażer siedzi na wieżyczce i strzela z lekkiego karabinu maszynowego, a nasz kierowca tutaj oczywiście z tego dużego działa oraz karabinu również maszynowego, ale już tam wbudowanego w jakiś sposób. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? Jak zapewne widzicie, tutaj mapa nieco... Mapa to jest chyba w ogóle pokazana teraz. Ta minimapa przedstawia nam mapę... Jak ona się nazywała? Sandstorm. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie po prostu, żeby nie było czarnego ekranu, a tutaj jeszcze możliwe, że mapy nie zrobiono całej tej mapy. Co ja pieprzę? Mapy, mapy. No nieważne. W każdym razie, co tutaj jeszcze ciekawego dodano?
Jak zapewne możecie zauważyć w dolnym lewym rogu, w dolnym prawym rogu, przepraszam, możecie zauważyć liczbę pasek zdrowia, czy tam armoru oraz mój level obecny. Poczekajcie tylko, niech załaduje się kolejna runda i wam to przedstawię. Teraz możecie to zobaczyć. Ja tutaj mam 12 expa na 150. 150 łącznie muszę zdobyć do następnego levela, a teraz obecnie potrzebuję jeszcze jakieś tam 38, o ile dobrze liczę. Dobrze, dobrze, tak, zgadza się. Niech żyje matematyka. I umysł, haha. Okej, wsiądźmy zatem na działko. No zatrzymaj się! Ach, szlag by cię trafił. O, dziękuję. Tak. Jest zmieniony widok z czołgu. Tutaj właśnie jest ten jeep, o którym wam mówiłem. I widok z czołgu właśnie prezentuje się tak, mniej więcej tak jak w BF-ie. No nic, chciałem go zabić, ale już nie zdążyłem. Sam zginął, kamikadze pieprzony. Możemy tutaj jeszcze strzelać z tego działka i jak widzicie, mamy właśnie miejsce na wieżyczce dla strzelca. Ogólnie wystrzał właśnie inaczej. Podczas wystrzału pocisku z tego większego kalibru właśnie z czołgu mamy taki rozbłysk i ogólnie chmurę dymu, czego nie było poprzednio. Zostały również dodane tekstury otoczenia i w sumie nie wiem co jeszcze. Aczkolwiek jak chyba już mówiłem, wszystko będziecie mogli najprawdopodobniej znaleźć w opisie, a przynajmniej tak jak najwięcej postaram się tam napisać. O, wróg. Poczekajcie, poczekajcie. Czy ja go trafię? Nie wydaje mi się, za duża odległość. No nic, zawsze popróbować można. O, czyżby? Nie. Milimetry, przynajmniej to wyglądało tak na milimetry. Ajdź, ajdź, ajdź. Kurczę. W każdym razie, gra zmienia się na lepsze, coraz bardziej przypomina to prawdziwego Battlefielda, a nie zapominajmy o tym, że to jest tylko i wyłącznie gra internetowa, której oczywiście nie trzeba ściągać, trzeba się tylko zarejestrować, aczkolwiek tego również nie trzeba robić, ale radzę to po prostu zrobić, aby móc zapisywać statystyki. No i tak właśnie dokonam swojego żywota zaraz, ponieważ nie widzę nawet helikoptera. No nic, był dokładnie nade mną, AC/DC. Kolejna rzecz to tutaj, nie tutaj, albo tutaj. Nieważne, zaraz może tutaj ogarnę to. Na M to było?
Tak, tak wydaje mi się. Właśnie tutaj możemy właśnie upgrade'ować nasze bronie, aczkolwiek za prawdziwe pieniądze, które się kupuje tam chyba za dolary lub coś i mamy coinsy wtedy w grze i no i cóż, jest to takie play for win, pay for win, przepraszam, aczkolwiek nie psuje to aż tak bardzo gry. Tutaj możemy odblokowywać kolejne bronie, na przykład ja tutaj odblokuję tą, unlock, proszę bardzo, honor points, stać mnie, dlaczego nie? I teraz sobie ją zmienimy w menu i zobaczymy, co to będzie tutaj nam dawało. Tak, return. Ok. No jak zapewne słyszycie lub też nie, ponieważ naprawdę nie wiem, czy balans jest dobry, ale mam nadzieję, że tak. Broń strzela bardzo cicho, ponieważ jest zamontowany tutaj tłumik i tym samym powinien być mały odrzut. No niestety odrzut jest spory. W każdym razie jest to, tutaj możecie zauważyć właśnie pojazd jakiś taki z wyrzutniami rakiet, ponieważ nie mogę go dokładnie jakoś opisać, ponieważ nie miałem, co on robi. Salto, no brawo. No nieważne. W każdym razie ten pojazd tutaj może strzelać, jak to się nazywało? Rakietami kierowanymi. Ma ich 4 do dyspozycji jakoś i w krótkim odstępie czasowym można właśnie oddać z nich strzały. I właśnie tutaj również można wsiąść na pozycję strzelca, a ja tutaj tymczasem wam zaprezentuję właśnie pozycję strzelca w Hammerze. I spróbujemy coś wystrzelić. No nieważne, zostaliśmy ustrzeleni sami przez ninja. Spróbuję sobie strzelić do gościa. Ciekawe, czy to trafię. Ponieważ tutaj zauważyłem, że chyba został zmniejszony dystans celności oraz możliwości trafienia z broni. Aczkolwiek na pewno jakieś ulepszone snajperki, nie wiadomo jakie, będą dały radę tutaj uderzyć. O kurczę, cały szturm. No nic. Sytuacja kryzysowa. Czy mi się zdaje, czy... Gdzie było działo? Where the fuck is działo? Aha, tam jest jedno z tyłu, ale stamtąd będzie się niewygodnie strzelało. O, jest tutaj. Dobrze, moje szczęście. Wsiadamy szybko i spróbujemy ustrzelić sobie. Aj, po ścianie, no to ja dziękuję.
Okej, sam się zniszczył, okej, jest okej. Cały czas powtarzam okej, ale nieważne. Tutaj widziałem chyba helikoptera cień. Ho, ho, ho! Zabiłem ninja! To jest to. Okej, w sumie chyba zejdziemy z działa i w sumie tak czuję, że to będzie koniec takiego opisu tego update'u. Tak więc, jeśli o czymś zapomniałem, dopomnę o tym w komentarzu, opisie. Tak więc, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, tak więc zapraszam Was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w grze, cześć!